Siema, Oj, siema widzowie, sorry, sorry. Yy, chciałbym was przywitać w kolejnym odcinku na moim kanale Cities Skylines i mam nadzieję, że poprzedni odcinek wam się podobał, bo serio dawno nie czułem tak dużego fanu z nagrywania, tak jak ostatnio. Yy, serio dobrze się bawiłem, po prostu, nagrywając odcinek, w sensie, to nie tak, że się nie dobrze bawiłem, ale nigdy się nie bawiłem tak dobrze. Więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba Cities Skylines, bardzo lubię tą gierkę, mam nadzieję, że wam też przypadnie do gustu. Nie wiem, czy jest troszkę specyficzna, nie wszystkim się może podobać, ale no, więc mamy nasze tutaj miasto, powoli się rozwijamy, yy, całkiem nieźle to wygląda. Mam też swoje miasta, które miejscami wyglądają lepiej, ale to jest miasto, które buduję przez dłuższy czas i po prostu, wiecie, każda dzielnica jest trochę inna, trochę innych rzeczy używam, no i w ogóle to jest wszystko troszkę inaczej, ale tak to miasto wygląda całkiem nieźle. Więc co, może przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka. Chciałem po prostu się zająć tutaj całą, całą resztą miejsca. Więc co, możemy na pewno sobie tutaj przedłużyć drogę yy, i zróbmy to może trochę bardziej ciekawie, że ta droga by sobie załóżmy tutaj skręciła na tym freeform toolu. Yy, weźmy sobie też kontury. Yy, możemy też kupić yy, tamte, yy, tamte tutaj yy, skrawki i możemy to sobie ten teren tam wyrównać dalej. Yy, słuchajcie, ja sobie też chyba nagram po tym odcinku, jak zainstalować mody do Cities Skylines. Jeszcze tego nie widziałem na YouTubie polskim, żeby ktoś takie rzeczy robił. Więc mam nadzieję, że to mi wyjdzie i że wyjdzie i ten odcinek zdobędzie jaką, jakąś popularność. Mam taką nadzieję. A zróbmy sobie coś takiego z tą drogą, niech ona idzie trochę bardziej ciekawie. Więc mamy to ogarnięte. Wiadomo, tutaj ten teren nie wygląda najlepiej, ale to jeszcze nieskończona mapka, co nie? Wiecie, jak to jest. Ja sobie lubię zrobić coś tu i za dwa odcinki tam wrócić i potem za dziesięć tam wrócić, więc yy, to jest różnie. Yy, no, tutaj nam wszystko działa ładnie, polewelowały się budynki. No, mamy tu naszą, to jest moja chyba ulubiona wyspa. Tu jest naprawdę wszystko, jest szkoła pomaturalna, szkoła podstawowa, opieka społeczna, jakieś tutaj takie serwisy, yy, ładne drzewka tutaj. Tutaj jeszcze można byłoby coś postawić tak naprawdę. Mi się wydaje, że tutaj kilka takich budynków wysokich, commercial, tutaj coś takiego. Yy, trochę amerykańskich też można było postawić tutaj i europejskich też jeszcze trochę. Nikomu tu nie zaszkodzi. No więc możemy to postawić, niech coś sobie stoi. W razie czego to będę patrzył, kontrolował. I pamiętajcie, że tutaj się nie buduje mi żaden budynek. No, przychodzi mi tutaj z pomocą teraz nowe mody, więc piszę sobie row, lo i weźmy sobie na przykład takiego levelu trzeciego, jak są tutaj i to są na sześć, tak? Na sześć, zgadza się. I pyk, wstawiłem. Jest domek.
Fajnie, fajne, fajnie to działa wszystko, te mody coraz lepiej się rozwijają. Mam nadzieję, że to będzie szło tylko w takim kierunku. Yy, więc no, może przejdźmy sobie do naszego tutaj e, terenu. Więc co, tym się tutaj na pewno można zająć dzisiaj. Na tyłach tych budynków można zrobić jakiś customowy park, nie widzę z tym w ogóle żadnego problemu. Myślę, że trochę terenu zielonego w tym mieście zawsze się przyda. Yy, więc tak, tutaj mamy jakąś drogę. To zróbmy to tak, tu, tutaj, tą ścieżkę podłączmy tu. No i mamy elegancko przejście. No i tutaj jeszcze mi się wydaje, że parę ścieżek można też dołożyć, yy, wiecie, yy, klasycznie. No i coś tu trzeba z anarchią będzie działać, no ale dobra, z anarchią też będziemy. Po, po coś, po coś zainstalowałem te mody, na pewno po to, żeby ich używać, więc y, zróbmy sobie tak, no i dobra. Y, no i mamy, powiedzmy, jeszcze tutaj możemy y, coś wyprowadzić stąd, y, tylko tak, żeby to przejście nam się nie niszczyło. No więc mamy coś takiego mm, i co? Y, jakiś teren bym tutaj generalnie zostawił. Mi się wydaje, że tutaj to po prostu zrobimy sobie tak, leżaczki. Yy, proszę bardzo. Tylko tak, żeby one były w stronę słońca mimo wszystko, żeby to miało sens. Yy, no, takie cztery tutaj, możemy też takie trzy tu i takie dwa tu. Yy, możemy na pewno zrobić jakąś yy, altankę. Zawsze fajnie. W ogóle w tle leci muzyka z Minecrafta. Mam nadzieję, że wszystko git. Yy, jakieś food carty, nie? Jakieś food stale tutaj może. Coś w tym stylu. Niech to będzie taki community właśnie point w naszym mieście, że to się zejdą właśnie z tych wszystkich takich kamienic i sobie coś tutaj kupią. Naprawdę mi się wydaje, że to będzie dobrze wyglądać. Więc postawmy sobie takie coś. Tu i tu. I jeszcze może jakiś table set. No i mamy coś tutaj. Takie właśnie stoły możemy tutaj postawiać. Myślę, że to będzie spoko wyglądać. No i tutaj właśnie yy, raczej bym widział może takie pojedyncze drzewka jakieś tutaj, może jedno, tutaj drugie, a tak ogólnie to nie. Yy, bardziej gęsty park to bym widział tutaj. Yy, użyjmy sobie dębu, moje ulubione drzewa w tej grze. Możecie też dać znać, jakie jest wasze, tak, taki typowy youtuber teraz mówię, że dajcie znać w komentarzu. Ale w sumie to jestem ciekawy, bo no, większość osób lubi dąb. Yy, ja nie lubię olchy na przykład, nie lubię olchy, wydaje mi się to drzewo. To nie jest tak, że go nie używam, ale to jest chyba drzewo, które najmniej lubię, ma najmniej zastosowania. Więc olcha to jest chyba moje najmniej ulubione. No i są jeszcze te, te drzewa z amerykańskich, ale tam to no lipa tam jest chyba fajna, a tak ogólnie to no to nie wiem w sumie. Z angielskich nazw to się trochę nie znam, bo nie gram po angielsku w tą grę. Po prostu nie wiem, jakoś język się... Nigdy nie wziąłem za zmianę języka, ale muszę to zrobić, bo będzie mi się łatwiej rzeczy w modach szukać, więc to muszę się wziąć za to na pewno. No i co, mamy tutaj taki customowy park. Myślę, że to wyszło generalnie bardzo, bardzo fajnie. Jak ten parking, parking podziemny zapełniony cały.
No wiecie co, yy, no ja bym nie chciał tutaj stawiać kolejnego parkingu, no ale chyba by wypadało, nie? No słuchajcie, postawię tutaj taką ścianę ze sklepów może, co? Yy, tutaj, takich na dwie kratki. Myślę, że to będzie całkiem spoko wyglądać. Yy, niech tutaj też coś się dzieje. Yy, no i tu jest potrzebny kolejny parking, nie? No to co? Ja bym może zrobił yy, taki już niepodziemny, bo to już takie coś mamy. Zostawiłbym coś takiego tutaj, zawsze troszkę więcej tych miejsc parkingowych. No i stąd też może jakaś droga by wyszła, nie? Yy, nie ukrywam, trochę miejsca się marnuje. Możemy jeszcze tutaj stąd przejść. Dobra, i tutaj na jakimś łuczku ładnym. Proszę bardzo, elegancko generalnie to wyszło. Yy, tu się coś burzyło. Yy, no to co, wchodzimy tutaj. Proszę bardzo, mix plopable. dwa na dwa europejski. Takie coś tutaj. Jakbyście się pytali, skąd ja tak to wszystko y, znam, to po prostu troszkę, troszkę gram tą grę, interesuję się tym, y, więc mamy. No i tutaj też trzeba byłoby coś zrobić. Na pewno tak, może tutaj jakiś y, low commercial building, na przykład weźmy sobie commercial, plopable, low, proszę. Taki, taki sześć na sześć bym tu gdzieś widział. O, taki na przykład sześć na cztery, jakby to wyglądało. Wyłączę sobie ten widok. No i też zawsze jakieś parkingi tutaj, chociaż nie o coś takiego mi chodziło. O, no, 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 coś bardziej w tym stylu. Tylko może bez przyciągania to zróbmy. Żeby to stało, powiedzmy, że... O, tak, powiedzmy, że tutaj niedaleko tego budynku. E, a tutaj to może jakieś e, biura. O kurde, rozwalił mi się ten budynek. Ajdź. A racja, bo tu mogą nachodzić kratką. To zróbmy to inaczej. Zatrzymajmy czas, wyburzmy te dwa. Weźmy teraz y, high, plo i dwa, sześć na sześć, European, takiego trzeciego poziomu może. Mm, a to myślał residential. Res. Proszę. No i mamy tą wieżę, którą mieliśmy tutaj przed chwilą. Możemy coś z przyciąganiem zrobić tutaj ją. I właśnie, jakby ktoś się pytał, czemu wpisuję to plopable, a nie zwykłe, bo da się bez tego, to jakby wtedy te budynki nie znikają, bo są jak unikatowe budynki czytane przez grę, no i jakoś tak podobnie i wtedy właśnie tak się dzieje. No tutaj nie skończyliśmy tego ostatnio. Postawiliśmy parę budynków, no ale dobra, trudno, nie, nie interesuje się mnie to teraz. Hmm, tutaj też jeszcze można było postawić jakieś takie może bloczki, może nie high, tylko właśnie medium, medium. E, takie trzy na trzy moje ulubione, wiecie, że to lubię, jeżeli oglądacie tę serię. Takie tutaj można właśnie trzy postawić, myślę, że to będzie spoko wyglądać. E, tylko tego bym wyburzył i postawił troszkę inaczej. Bez przyciągania do drogi.
Yy, coś w tym stylu. Dobra, mamy to. Powiedzmy, że one są wszystkie w jednej linii. Yy, możemy sobie teraz tak to zrobić. Tutaj, tu, za tymi budynkami ścieżki. No i coś w tym stylu. Oj, tutaj się coś wyburzyło. W ogóle ostatnio y, zacząłem znowu oglądać trochę Rybsona i możecie na przykład napisać, co o nim sądzicie. Generalnie mi się wydaje, że Rybson to jest strasznie niedoceniony w ogóle polska persona. Jest, mimo tego, że gra w Lola, co mi się wydaje, że jakby nie grał w Lola, to byłby mega, mega popularny. Jakby na przykład, wiecie, tak streamował stricte, wiecie, pod wyświetlenia, coś takiego. Bo po prostu LoL trochę odrzuca, co nie? <laughs> Jakby nie wiem, czy wy też tak macie, ale nie chodzi o to, że no ja kiedyś w LoLa grałem samemu, nie? To jest tak, że mm, że ta gra, jakby nie chodzi o to, że ta gra jest jakaś zła czy coś. Jezu, jakie tu tłumy chodzą. Tu w sumie trzeba byłoby zrobić jakieś autobusy. Yy, że ta gra odrzuca coś takiego, tylko po prostu hmm, znaczy ta gra właśnie odrzuca. No, to ja źle powiedziałem. Tylko że ona nie odrzuca z powodu y, tego, że jest słaba, tylko ona odrzuca z powodu tego, że po prostu ma takie uznanie w community, co nie? Na przykład mi się wydaje, że Multi by się na pewno nie wybił, jakby grał w Lola. No jakby nie, żeby oglądałem, że oglądam Multiego właśnie, jestem, raczej nie oglądam. Yy, ale chodzi o to, że po prostu to jest, ale mi się wydaje, że on jest z tym wszystkim git, co nie? Yy, on jest z wszystkim git, on wie, ale go to nie interesuje, po prostu robi to, co lubi. Właśnie może dlatego też yy, tak dobrze to się ogląda, nie? Jakby oglądam jak zwykle szoty, a nie te. E, szoty, a nie, nie streama, no bo nie mam czasu. Jak ktoś oglądał poprzedni odcinek, to o tym też mówiłem. E, no ale kurde, to się też dobrze ogląda. Ale ostatnio jak z tym mikrocypkiem nawet coś tam robił, nie? Też ludzie wściekali, że go wyzyskuje, ale mi się, ale on, on mówił, że nie, że nie dużo gada i ja jestem w stanie to uwierzyć, bo tak samo podobno robił z Jasperem, więc zawsze spoko z jego strony, że wychodzi z takimi inicjatywami. No miło, miło generalnie, co nie? Lepiej, żeby były takie osoby w internecie polskim niż jakieś, nie wiem, jakieś fagaty czy coś takiego. Ktoś po prostu siedzi przy komputerze i yy, dobrze się bawi. No, więc są takie tutaj okolice. No i co? Zajmijmy się może tymi autobusami, nie? Autobusy tutaj by się przydały. Nie mamy tutaj autobusów, mamy tylko tu linię tramwajową, więc co? O, tutaj przystanek mi się wydaje, taka wiata. Tutaj też. Tutaj taka wiata. Tutaj też. I tutaj może jeszcze dwie wiaty. No. Yy, no i tutaj gdzieś jakiś punkt przesiadkowy by się przydał. Tutaj mamy coś takiego tutaj.
No i tu. No i tutaj można... Jest jakaś pętla autobusowa tutaj? Yy, chyba jest i ona... Ona zakręca wokół tego budynku, a my tu mamy gdzieś jakieś pętle. Mamy tutaj jedną. To trzeba byłoby... Ja bym chciał, żeby ta pętla jechała sobie tutaj w prawo, jak tamta. Tylko żeby zawracała tutaj. O, właśnie, pod tym wzgórzem. To jest dobre. W ogóle to mi się podoba strasznie. Ten, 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 to miasto, mam taką straszną nostalgię z tym związanym, ale no to mi się wydaje, że to wyszło akurat całkiem nieźle. Weźmy sobie, wyjdźmy z tego trybu. No i mamy. Gorzej w ogóle u mnie ze strefą trochę przemysłową, no ale ja nie umiem tego robić. Patrzę, że ludzie takie ładne to robią wszystko, ale to nie jest, nie jest coś, czuję, że dla mnie. W sensie, no po prostu nie ten typ budowli, co nie? No, zróbmy coś takiego. Kurde, te linie pomocnicze, no wyłączcie mi to. szesnaście, szesnaście. Tak, tak. Dobra, i teraz jakbyście się pytali, co robię. No kurde, już zwaliłem, no ale dobra. No to właśnie możemy tak zrobić, taką tą kanciastą tą linię. To znaczy tą pętlę. Ale w sumie te pętle autobusowe zazwyczaj są kanciaste. Nie wiem, czy aż trzech będę potrzebował, no ale... No nie wiem. Może akurat się tak zdarzy, może się akurat tak zdarzy, że będę potrzebował. W ogóle jakby ktoś widział u mnie yy, złą wymowę litery R, to to jest problem właśnie. Mam coś takiego. Yy, I to nie, i to nie jakby, i to nie jest tak, że ktoś w rodzinie u mnie ma, tylko po prostu u mnie jakoś w chuj dużo dzieci w przedszkolu nie mówiło ry. Ale wiecie, tak kompletnie. U mnie w domu wszyscy mówili ry. I no i, no i wszyscy, no i, no i co, no i git, ale okazało się, że przez to, że te dzieci w przedszkolu źle mówiły ry, to ja się osłuchałem w taki sposób i źle mówię ry do dzisiaj. Y, więc to trochę słabo, no trochę mnie to, trochę mnie to denerwuje, bo ja też to słyszę, wiadomo, oczywiście, nie? Y, no ale nic z tym nie zrobię. Już muszę żyć. Jeżeli was denerwuje, to, to sorry, nie? W sumie to tutaj bym sobie jeszcze jakiś przystanek zrobił, bo tej linii doprowadzę. E, tutaj, tutaj, taka wiecie, przesiadkowa linia generalnie, alternatywa dla tramwaju. Taka tak zwana linia przyspieszona. Tutaj naokoło niech sobie jedzie. Tutaj. No i póki co to zrobię to tak, ale za chwilę zrobimy tam też pętelkę, bo jest dużo miejsca. Wiadomo, że ta pętla nie będzie najlepszą pętlą możliwą, ale właśnie takie stare pętle w środku miasta są, mi się wydaje, taki fajny, fajny vibe dają. No, tutaj można było pętlę zrobić po prostu, nie? Tu jest dużo miejsca, jakiś budynek, albo właśnie też na pętlę. To zróbmy coś takiego, że wyjedziemy sobie, powiedzmy, z tego skrzyżowania.
Tutaj. E, tak coś. I ja tutaj już widzę jakieś zakręty. Na pewno. Coś w tym stylu może. Dobra, fajnie. Ma jest to mniej więcej co chciałem. No i zróbmy tą pętlę. Nie ma co. Tutaj dwadzieścia. No, coś takiego może zrobić. I teraz trzeba byłoby się podłączyć. Więc zrobię to tak. Tak. Oczywiście to jest skrętu w lewo, ja nie chcę. I jeszcze taki tutaj drugi odjazd. Właśnie taka nieregularna ta pętla niech będzie. Potem ją sobie jakoś udekoruję. Dobra, i mamy coś takiego. No i tutaj jakiś przystaneczek można zrobić. I teraz pytanie, czy ten nasz bus, gdzie on ma? Tutaj ma te wiatry. No tutaj sobie przejedzie. Nie ma problemu, myślę, z tym. A on w ogóle na parkingu jakoś to kręci? No niesłychane, ale dobra. No i co? Mamy coś takiego tutaj. Mi się wydaje, że całkiem nieźle, całkiem nieźle. No, generalnie bardzo chillowe jest to granie w Cities Skylines. Bardzo chillowe, lubię. Mówię wam, mówię to cały czas, ale ludzie, naprawdę spróbujcie. Ja też całe życie grałem w LoLe, jakieś kurde, wiecie, yy, C S, nie? Fortnite'y, ale kurde, jest inny poziom, nie? Inny poziom luzu masz przy czymś takim w ogóle. Kompletnie, wiesz, siedzisz sobie, budujesz to, co chcesz, jesteś kreatywny. Dużo rzeczy zawsze jest do poznania. Content na YouTube z tego jest niesłychanie po prostu relaksujący, nie? I w ogóle community na YouTube jest takie strasznie, wiecie, fajne. E, więc to na plus w ogóle to jest jakby, nie wiem, jakby <laughs> tu meteoryt spadł jakiś kwadratowy i po prostu wycięło nam pół miasta. A jak tutaj to przejazd? Yy, dobrze tutaj nie parkowali, yy, ale ja tak się upewnię, że oni tu nie będą parkować w sumie. Ale korzystają z tego ludzie, korzystają. No ja co za dużo tutaj wjazdów do miasta to ja nie zrobiłem raczej, no właśnie to jest coś takiego. Mm, ale tak, yy, największe korki są właśnie tutaj. No tu jest po prostu duży ruch. Eee, ale to w sumie fajnie, nie? Zawsze masz w miastach takich większych, jakieś takie kilka skrzyżowań starych, którymi się już po prostu nic nie da zrobić. Eee, mm, no i co? No i to w sumie tyle, nie? No sobie to dużo nie zrobiliśmy jakoś, może dokończę tutaj tą pętlę autobusową, nie? Eee, zróbmy to tak. Eee, weźmy sobie tego krzaczka, nie tego. I zróbmy to jakoś tak, może o jeden ten.
Dobra, jeszcze troszkę, o coś w tym stylu. Przeprowadźmy tak to wokół tego, wokół tej pętli tutaj. Mi się wydaje, że całkiem to będzie nieźle wyglądać. After all. Tylko też tutaj zostawię sobie wejście. Dobra, mamy. W sumie tutaj też by się jakieś przydało. Aha, tu jakiś problem co chwilę. Niech mi do gridu przyciągnie tutaj. O. Tylko te krzaczki trzeba usunąć. No i dupa. No i moja ścieżka też została usunięta. Ale to już ją naprawię. Dobra, mamy to. Tego krzaczka już dosadzam. Hops. I mamy to. No i tutaj też możemy udekorować tymi krzaczkami wokół, mi się wydaje. Tak, jeszcze też robię jako taki żywopłot trochę. Mimo tego, że żywopłot w tej grze wygląda naprawdę, naprawdę nieźle. W sensie, no te żywopłoty w tej grze po prostu tak oddzielają i to wygląda fajnie, a nie, że tak jak w jedynce. No kurwa, ten kolor był taki w ogóle jakiś dziwny. Taki jakiś wyblakły, znaczy taki wyblakły, no taki na taki fajny zielony wydał dwa hektolitry farby, nie? I z tego zrobili teksturę tego. Postawmy sobie tutaj jedno, jedno takie drzewo na środku, tutaj też, a tutaj możemy po prostu jakieś takie mniejsze jabłonie postawiać. No i mamy tutaj tą udekorowaną. Szczerze powiedziawszy, czy ja bym chciał mieszkać w takim mieście? No, to jest chyba dzielnica, w którą bym celował. Blisko do wszystkiego. Tutaj mi się wydaje, trzeba by też jakieś liceum postawić, nie? Liceum jeszcze daje radę, szkołę podstawową też. Uniwersytet też trzeba byłoby myśleć o uniwersytecie, to może, może tutaj właśnie, kurde, tak wiecie, obok Starego Miasta. No Stare Miasto, malutkie to Stare Miasto, ale mm, zawsze coś, nie? Zawsze coś. No. Generalnie to było na tyle w tym odcinku. Taki właśnie dwudziestominutowy. U, jeszcze tutaj pożar jakiś, a w sumie nie mamy jakiejś takiej większej straży pożarnej, co nie? No, mamy tu, mamy tu i mamy jeszcze jedną tam, zakładam, no. No przydałoby się coś takiego zbudować. E, ale tutaj też co mam? Węzeł postępu, dobra, jakiś coś tym. O, pali się, co tutaj się pali? Drzewo się pali. Niech ktoś to ugasi lepiej, bo tu jest naprawdę ładny wieżowiec. No. Mam taką nadzieję. Tutaj też to, to wygląda jak taka stara część miasta, nie? Otoczoną takimi wielkimi budynkami. Ale to właśnie mi się wydaje, że to takie e, drogie budynki. To jest takie bardziej luksusowe osiedle. No to jest takie bardziej, wiesz, gdzie jesteś w bloku, mieszkasz, no ale masz korty, tutaj zajezdnie, parki, szkołę, klinikę medyczną. No wszy-, wszystko tu jest tak naprawdę, nie? Tu jest taki gęsty las. Nawet.
No, tu jest zajezdnia, farma serwerów, też jakieś szeregowce. No, mi się wydaje, że jakby nie patrzeć, to, to nie wygląda tak źle. Nie będę sobie już lizał dupy. To by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia, cześć.